Jeju, ale one się teraz strasznie tepają. To jest jakaś porażka, naprawdę. Dobra, gdzie on się wytepał? Tam się chyba wytepał. Ojeny. Dużo. Dużo ich. Witam wszystkich w kolejnym odcinku z MSC po raz kolejny. No, była dłuższa przerwa, a teraz taki streak, można powiedzieć, że odcinków, prawda? No jednak dzisiejszy film najprawdopodobniej jakiś super długi nie będzie, ponieważ snapshot wyszedł, dodał stalagmity, stalagnaty i stalaktyty tylko de facto, no i odnawianą lawę. Ale to nie jest nic takiego wielkiego jakoś, na co oczekiwałem. Tak właściwie miałem bardzo duże wrażenie nawet, że Dripstone Caves, te wszystkie rzeczy związane z Dripstone, są tak mocno dość zapomniane generalnie, już po samej zapowiedzi. Ale kto wie, może jednak tak nie będzie, bo no właśnie ta odnawialna lawa na przykład, tak? Dripstone na pewno się przyda do takiej odnawialnej lawy. Jednak niestety tym się nie pobawimy jeszcze na tym snapshocie, ponieważ Dripstone Cave jeszcze się nie generuje. Nie zrobiłem kopii, mam nadzieję, że mi się nic właściwie nie zbuguje. Mam taką naprawdę szczerą nadzieję, kurczę. Dobra, zróbmy tutaj jakąś taką troszeczkę większą tą platformę, jakbyśmy wrócili tym przejściem. Ale czy wy możecie? Okej, dobra, przeniosło mnie. Tutaj jest portal powrotny. Ja go sobie na wszelki wypadek zapiszę, jakbyśmy nie znaleźli nic troszeczkę bliżej. I czy mam jakieś bloki budowlane? Powinienem jakieś mieć. Mam półtora staka. Jest to trochę mało, no nie będę okłamywał, ale może nam wystarczy, miejmy taką nadzieję, że nie będę miał takiego pecha jak na Minecraft Underground, gdzie dwa odcinki spędziłem na szukaniu End City z Elytrą, a cały odcinek na szukaniu jakiegokolwiek End City. Więc no myślę, że my się zobaczymy dopiero, jak będzie coś ciekawszego tutaj. Bo wszystko to wygląda tak samo. Kto wie, może niedługo już będzie większa różnorodność będzie, ale na razie jest to wszystko takie same, niestety. Czy ty możesz tak mnie nie klepać mocno? Zapowiada się na pewno lepiej niż na Undergroundzie. Ale niestety rewelacji też nie ma. Chociaż może to taki początek streaku jest. No bo elytry dalej nie będziemy mieli, ale będą shulker boxy przynajmniej, tak? Będą przynajmniej shulker boxy. A się zastanawiam, czy wybijać wszystkich.
Wiecie co? Ja co End City, ja je sobie zostawię, nie będę tutaj absolutnie nic ruszał, ponieważ jeżeli nie wiecie, od snapshota 20W45A, czyli pierwszego snapshota do 1.17, można klonować shulkery. Shulkery, nie shulker boxy, i jest to mechanika, a nie błąd. Więc my poszukamy sobie gdzieś indziej End City może jednak. A to zostawmy na razie w spokoju, jest zapisane, gdybym miał tego Forge'a, to bym sobie waypointa postawił, ale Forge'a nie mam, więc no, musimy sobie radzić za pomocą screenshotów. Przeskoczyłbym tam perłą, ale szczerze powiedziawszy się boję. Nie chcę zginąć zaraz po wejściu do tego wymiaru. No nie chcę po prostu zginąć zaraz po wejściu do tego wymiaru, a też nie chcę się bawić w takie coś, że będę przywracał świat z kopii. Jeszcze też kopia jest przed pokonaniem smoka, niby. Niby to tam takie... Wiem, gdzie jest ta twierdza, wiem nawet, gdzie jest portal mniej więcej, bo otwierałem F3 na odcinku. Wow. Pomyślałem przynajmniej o tym. Znaczy, w sumie to był przypadek, że otworzyłem. Myślałem o czym innym, ale no otworzyłem i to jest fakt. Tego się nie zmieni. I kordy będę miał, kiedy będę potrzebował. O tym właśnie mówiłem, o tym właśnie mówiłem i jest stateczek? Czy tam naprawdę nie ma statku? Nie, ej, weźcie mi powiedzcie, że mi się po prostu jeszcze nie pojawił. Dobra, jest stateczek. Okej, już się troszeczkę zdygałem. Nie będę obijał w bawełnę, troszeczkę się zdygałem, że statku jednak nie będzie w takim dużym End City. I tutaj już z shulkerami możemy się klepać, to jest pierwsza sprawa. A druga sprawa to jest taka, że do statku chyba się wbudujemy, bo nie chcę... Ojej. Czy shulkery mi się Czy wy... Ej, no czy wy możecie? No kurde, no co za... Dajcie mi wziąć tą wodę. Dobra. Dobra, wytepał się. Nie mam pojęcia gdzie jest. Zaraz podniesiemy tą muszlę, zobaczymy, skąd przyleci pocisk tylko. Żeby nas nie wywaliło gdzieś znowu, kurde. Shulker Bullet Explode. Więc jest to gdzieś... Nie wiem gdzie. A przydałoby się typa pozbyć.
Dobra, wchodzimy do góry. A właśnie, ja teraz się zorientowałem, że ja nie mam paczki włączonej nawet. Dlaczego taki precedens miał miejsce? Dlaczego aż tak bardzo zgrzeszyłem, grając bez własnego dziecka swojego, <laughs> można tak powiedzieć? Przełączałem się na 1.16.4. Tak najprościej mówiąc. Bardzo dziwny pokój. Pierwszy raz taki pokój w ogóle widzę. Ja nigdy takiego pokoju w End City nie widziałem. Ej, czy to jest coś nowego? Okej, już do mnie strzelają tam. Słyszę, skąd tam strzela typo. Dobra. Ale pomyślałem, że przyda mi się jakiś ten. Jednak jakiś shulker box. Ej, czy... A czy wy możecie troszeczkę mniej mnie klepać, proszę? Tam się wytepał. A, się sklonował. Ej, fajnie. No, także mamy tutaj właśnie pokazanie tego, że one rzeczywiście się klonują, ponieważ on miał ten efekt lewitacji. A tam shulkera wcześniej nie było. I czyżby się tam sklonował kolejny? Nie wiem. Jednak wiem, że na razie tam jednak nie idziemy. Idziemy do statku, żeby mieć elytrę, żeby na wszelki wypadek móc się uratować przed upadkiem z dużej wysokości. Dobra, mamy dwa staki, tak około dwa staki teraz budulca. Mam szczerą nadzieję, że mi to wystarczy. Okej, jesteśmy tutaj. Woda zebrana, więc na wszelki wypadek na pewno mamy jak się ratować. Już myślałem, że przestała spływać, bo jeżeli ktoś nie wie, od 1.15 działa to bardzo tak sobie, niestety. Kiedy uzyskamy elytrę, będę chciał poruszyć temat, co dalej z serią, no bo no, pokonaliśmy teraz tego smoka, tak? Pokonaliśmy smoka, de facto po wyjściu z portalu przejdziemy grę, ale chociaż nie no, teraz to poruszę. Oczywiście nie jest to koniec jeszcze serii, jest to ba, dopiero początek. Ja dopiero będę mógł robić to, co chcę, dopiero będę mógł znaleźć miejsce na swoją główną bazę. MSC zakładam, że będzie trwało mniej więcej tyle, co Minecraft Underground, ponieważ ja się z tym nie śpieszę. Ja to robię sobie bardzo powoli. Okej. Ja to sobie robię bardzo powoli. Ja mówię, ja się z tym nie śpieszę po prostu, tak najprościej mówiąc. Zaraz pójdziemy po główkę oczywiście. Najpierw zajmiemy się elytrą. Elytra, elytra. Jak mi ciebie brakowało na survivalu, naprawdę.
Elytro, jak mi ciebie na survivalu brakowało. Ale zanim to, żelazo, cyk. Żelazne rzeczy, tak mech troszkę właściwie. Unbreaking 3, nie najgorzej, nie najgorzej, to sobie przerzucimy tutaj i możemy zrobić Shulker Shella również. Sky's the limit. Mamy elytrę, nice. Co dalej? Nakładamy na nią na pewno zaklęcia, czyli... A, to są z tego, dobra. Mending i Unbreaking 3. Wyciągamy kowalełko. Elytra, chociaż jak będzie taniej? 3 poziomy. 3 poziomy? 2 poziomy, ok. I nawet jest dość fajna kolejność. Ok. Spoko, super. Mamy już elytrę. Tak, Shulker Shell. Shulker Shell na Shulker Boxa oczywiście, przynajmniej jednego. Shulker Boxy. Ich mi również brakowało, bardzo mi ich brakowało wręcz. Dobra, więc wrzucamy sobie tutaj takie rzeczy jak te, które się nie stakują. Po prostu te rzeczy, które się nie stakują. To sobie wrzucimy oczywiście do bundla. Siodło wezmę. Na pewno będę chciał zrobić farmę rajdów, farmę totemów, w sensie no rajdów de facto, tak? Szczególnie, że taką tam tworzyłem kiedyś. Poradnik jak zrobić. Więc no śmiesznie by było, jakbym teraz z tego nie skorzystał trochę, tak mi się wydaje przynajmniej. No więc skorzystamy. Skorzystamy na pewno. O, sklonowały się dziady. Tutaj jest tylko shulker. Możemy sobie wejść do niego, możemy pana odwiedzić. Ty dziadzie jeden, wiesz ty co? Ale żeby aż tak naprawdę? Dobra, dawajcie mi to. I idziemy w dół. Tutaj nic nie ma. Ej, jeny. Muszę się przyzwyczaić z powrotem do tego, że mam elytrę na plecach, naprawdę. Dobra. Jest lucik. Jeju, ale one się teraz strasznie tepają. To jest jakaś porażka, naprawdę. Dobra, gdzie on się wytepał? Tam się chyba wytepał. O jeny. Dużo. Dużo ich. O shit. Ale czy ja mogę? Ej no. Ale żeby aż tak? Naprawdę?
Czemu one się tak tepają? Ej, no come on! Oni je utrudnili jakoś teraz, czy co? Ej, to nie jest normalne, że one aż tyle się tepają. Tam jest typ jeszcze. Dobra, nie żyje. Ej, no to naprawdę nie jest normalne, że one się aż tak dużo tepają. Bardzo fajne buciki. Nie pogardzę absolutnie. Dobra, to sobie zbieramy. Absolutnie na pewno nie pogardzę takimi bucikami. Czemu ich jest tak... No i jeszcze dostałem efekt, no nie. To są jakieś naprawdę jaja nieśmieszne. Okej, jeden leży. Czy one miały zawsze tyle życia? Szczerze mi się nie wydaje, ale to akurat możliwe dlatego, że na Undergroundzie grałem na normalu, a jakoś, mówię, jakoś nigdy się w survivale sam dla siebie nie bawiłem. Znaczy, nie, w survival inaczej, w survivale się bawiłem, ale nie w takie standardowe. Grałem właśnie głównie tak typu skyblock rzeczy, takie coś właśnie. Takiego wanilowego Minecrafta sam dla siebie to chyba nigdy właściwie nie grałem. Dobra, zbieramy to. Łopata jakaś nie najgorsza. Wystarczy jeden enchant nałożyć i będzie bardzo fajna łopata do używania. W sumie dwa, bo nie, miała mending? No, jeszcze mending brakuje tylko. Czy ja mogę dostać jakieś end city? Proszę. Jak ja jestem tutaj, to ja sobie wezmę, nie wiem, do 23 chunków, żeby tak troszeczkę więcej widzieć. Generalnie ja też jak latam w endzie, to sobie latam na bardzo dużym field of view, żeby widzieć więcej rzeczy dookoła, żeby nie musieć się tak obracać właśnie co chwilę. Wiem, że bardzo marnuję fajerwerki również, ale no. Zrobi się jakiś mob grinder, creeperów najlepiej. I problem prochu będzie załatwiony. Ewentualnie farmę ghastów, do której poradnik również prezentowałem na kanale. Jest to chyba oryginalna moja farma. W sensie, no to na pewno jest moja oryginalna farma, ale chodzi mi bardziej o to, że nikt chyba w taki sposób nie pokazywał tego, tak mi się przynajmniej wydaje. Możliwe nawet, że nikt nie pokazywał jakiegoś lepszego sposobu na właśnie farmienie, no głównie łez ghasta, ale też tam gunpowderu trochę wpada z tych ghastów jednak.
A tymczasem End City dalej nie ma, no ale przynajmniej mamy elytrę, więc już tak właściwie cel dzisiejszej wyprawy mamy odhaczony, teraz tylko sobie latamy tak rekreacyjnie, żeby poklepać szalkery i te sprawy generalnie. Teraz tak latam tutaj, przypomniało mi się na jakimś serwerze, na którym grałem. Nie mam pojęcia bladego, jaki to był serwer, w sensie nie pamiętam, czy to było Strumykowo, czy to był jakiś serwer, na którym sobie grałem, bo tak. Ale End był bardzo dziwny. Wytepał się typ. End był generalnie bardzo dziwny tam. Ponieważ tam w pewnym momencie jak się poszło, to chyba było strumykowo, bo pamiętam, że miałem minimapkę. Jak się poszło tam dalej, to... Czy on się sklonował? On się sklonował. Ale naprawdę? O! Dobra, to już jest fajny drop, taki dropik mi się bardzo podoba. No niestety nie mam jeszcze tutaj funkcji tych bundli, która mi pokazuje, ile jeszcze mają miejsca w sobie. No niestety wolałem nie ryzykować, nie zmieniałem tego snapshota, wolałem po prostu nie ryzykować i sobie zostałem cały czas na snapshocie, który wiem na pewno, że jest stabilny. Dobra, co nie wiem, to może do bundla polecieć. To już tak po prostu niech leci. Buciki są fajne, zostawimy. Potki też. Strzał mamy od groma, nie wiem nawet skąd, ale mamy. I narzekać na to nie mam absolutnie zamiaru. Bardzo dużo tych kulek jest. Bardzo mi się to nie podoba. Oj, bardzo mi się to nie podoba. Oj, bardzo mi się to nie podoba. I to strasznie. Nawet. Okej, tutaj jeszcze.
Nope.
Ale ty naprawdę się musiałeś zamknąć. Otwórz się na ludzi, no. Aha. Ej, czy ty... Dobra, leży. Okej, idziemy tutaj. Czy mi się tepnął shulker właśnie? Teraz mi się shulkerów nie chce klepać, naprawdę. Okej, mamy muszlę tego, którego utłukliśmy. Lecimy do kolejnego, tylko... Dobra, muszę przejść tutaj, bo inaczej spadnę. A tego bym bardzo nie chciał. I tak już do mnie strzelają, więc... No. Trzeba się śpieszyć dość. Znowu ten pokój. Ja go naprawdę nigdy nie widziałem.
Jako pierwszy na oczy widzę. Dzisiaj. To znaczy, no drugi raz, ale pierwszy raz tak przy jednej sesji. Dobra, jednak w tym odcinku... Co ty typie robisz? Dobra, nieważne. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to koniecznie zostawcie lajka, komentarz i zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z MSC i filmów z innych serii. I zapraszam was również na Twittery, do których link macie w opisie. A tymczasem bye.